Jest maszyna, jest Scania, jak widać dzisiaj straszna ślizgawica, zobaczcie, gdzie się stanie, nie można ruszyć. Kurczę, sam lód, same lodowisko, patrzcie. Szklaneczka. Jak tu z tej drogi ruszyć, kurczę. Najgorzej jak się zatrzyma, to już nie idzie. O, patrzcie. Widzicie, jak to leci? I przysiadła maszyna, nie może wyjechać. Jak widać, ja już załadowany, tam się kolega ładuje. Maszyna końcówkę nagarnęła, zobaczcie jakie błotko. Kurczę. Ledwo maszyna może ujechać. Także zobaczcie, jakie tam chmury niesamowite. Niebo aż niebieściutkie, co to będzie? Tak, już niebawem koniec kampanii. Lada chwila, jeszcze parę kursików. Że na wesoło pogoda na ostatnie dni ładnie dopisuje, cieplutko, bez deszczu.
Teraz będę miał więcej wolnego. Nie wiem, może byście chcieli obejrzeć całość kampanii, jakbym posklejał, zrobił z tego film godzinny czy kilkugodzinny, bez różnych, kurczę, cięć, zamazywania, wymazywania. Taki długi jeden odcinek byście chcieli obejrzeć, to dajcie znać w komentarzu. Tylko kurczę, jakbym zrobił bez tego zamazywania i bez wypikiwania, bym musiał go umieścić na specjalnym tym, żeby nie był on udostępniany i nie trafił przy, do przypadkowych osób, tylko dla tych, co chcą. Jest taka opcja w YouTube, żebym mógł go dać na płatnym tym profilu. Sądzę, że dziesięć złotych to tam nie jest wiele. Każdy, kto by chciał taki film zobaczyć, mógłby tam kliknąć i by sobie obejrzał. Wiadomo, to by już nie szło w zasięgi, bo to nie można tego udostępniać ani promować. Tylko ci, co wiedzą. Dajcie znać w komentarzu, co o tym sądzicie. Piękne błotko, zaraz maszyna się poskłada, bo jak widać buraczka już nie ma. Także jak nie będziecie mieli co oglądać, zachęcam. Playlisty. Czemu to zostawię?
Już nie wiem, tam chodzi coś nie napisz. Nie chcę się wierzyć, żeby to tak nie było.
Wyjedzie z... Widzicie, normalnie w czasie jazdy się składa. Ładnie słoneczko przyświeciło. Jak widać już koniec kampanii. Auto poprane trzeba umyć ładnie, bo zobaczcie, jakie brudne, zasyfione. <coughs> Trzeba je trochę wypucować. Fajdane, zobaczymy jak to się umyje.
Pięknie, ładnie Skania umyta, bielutka się świeci. Jedziemy.